A to jeden czy dwóch gości tylko pizga, tam ich nie ma wcale dużo, nie?
Jak się złożą, kurwa, tą ścieżką. No tak, jeszcze wycisnąć ostatnie soki stąd, ty gankować ich. I chuj.
No bij teraz, Argix.
Biję go, kurwa, patrz.
Ty jesteś chujkiem, naprawdę.
Kurwa, mamuta bojowego, takiego jeszcze nie zlutowałem, dawaj go. Ale kurwa, słaby jesteś.
Kogo ty bijesz? A którego bijesz? Heroes czy Wudang?
Nie, bez gildii. I pe pewnie okradł gildię, pew i wyrzuci, wyszedł z gildii.
<laughs> Możliwe.
No chłopak jest mądry bardzo, zaraz sobie.
Myślę, żebyś tak potrzebowała dwie godziny, żebyś go ubił tą rohatynką czwórkową. <laughs>
Kurwa, a nie będziesz tu do tej ścieżki staków brał i wypierdalaj.
Jak, jak mu to nic nie robi. <laughs>
Musisz ten, balistą go bić.
Luckingi, Black Ordery to są... Nie, nie, my nie bijemy.
No on was bije. A nie wejdziesz teraz, frajerze, masz kombata. No bo to jakiś noob jest, no kurwa.
To tak to.
Ja bym go zajebał, zlutował i bym pojechał do miasta.
Zajebiemy, co?
O, nie masz ścieżki, frajerze. No okradł pewnie gildy, to nie? O, już tu gankerzy go podejmują.
Są? Ale tego nie.
A, dobrze, staki mu nałożył. E, nie rozpędzisz się. A mnie chuj może mnie zabić.
Będzie refunda.
I po refundzie.
Można grać. A Black Order teraz. Black Order. Nie wiem. Nagrywaj, nagrywaj.
Na jelonku napierdalają. Pojeb jakiś kurwa. Ej, chyba nam zamknęli, bo nie mogłem wejść do hideouta ich.
No tak, zamknęli już.
Ale niby na niebiesko się świecą, ale wejść nie mogłem.
A. Kompas mam.
Oni White Ordery się zwożą też. Widzę teraz, bo gościu na dziku też jest. Także jakbyśmy kurwa ich przydusili.
Uratuję was, kurwa. O kurde.
Nic nie miałem na sobie, więc to.